Bez takich.
Wchodzi w pedał.
To są, przestań, to już zaraz wchodzi na żywo.
A, nie wiedziałem, że włączyłem.
Mówiłem, że włączyłem live'a. Wii U, Wii U. Syru, włącz swój ulubiony utwór.
Jaki?
Cartier.
Karty?
Nie, przepraszam, gaz i benzyna. Wii U, Wii U, witam was serdecznie, mordy. Piątek. Premiera od nas dzisiaj dostaliście od GM2L całego. Wbijajcie wszyscy na Spotify. Odpalajcie numer gaz, gaz, gaz i benzyna.
Karta, bruda, ekran iPhone X. Za tych, co nie mogą, leje szampana.
Głośniej, Syru.
Ładna pupa, ale brzydki pysk. Znaczy, że od tyłu będzie ajajaj. Karta, bruda, ekran iPhone X. Za tych, co nie mogą, leje szampana.
Balet robimy.
Ładna pupa, ale brzydki pysk. Znaczy, że od tyłu będzie ajajaj.
Gaz, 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 gaz.
Gaz i benzyna. Gaz, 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 gaz.
W płucach mam gaz, mordo, w nosie benzyna.
Gaz, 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 gaz i benzyna. Gaz, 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 gaz.
Ups, tu nie można, sorry.
Benzyna.
Ja chcę cię ruchać i wydawać hajs, potem się rzucać na typów jak ham. A w nocnym butle rozbijam jak bank. Wyliż mi dupę i zrób masaż jaj.
Wolę furę za gotówkę i księżniczkę na raz. Ty się chwalisz żoną, ale furę masz na gaz. Za Twittery brata, ty nie zdajesz maszyny. U mnie 6 litrów czystej benzyny.
Leję pełny bak, silnik 3 litry benzyny, gaz, w oczach wroga strach.
Wii U, Wii U. Z 3000 zrobiło 1900 osób, jak zobaczyli moją facjatę. <coughs> Dopóki mnie nie było, na tej kamerce było 3000 osób. Jak pokazałem twarz, raptem kurwa do 1900 znikło. Sorry mordy.
Wyciągnij wnioski.
Będę zakładać worek teraz na głowę. <laughs> Do live'ów.
Balakla.
Ej. Słuchajcie mordy, wbijajcie wszyscy na Spotify'a i na inne platformy streamingowe, bombardujcie gaz, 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 gaz. Dobrego wieczoru wam mordy życzę, może jeszcze później tutaj się na live wbije. Na razie siedzimy w studiu i pracujemy. Miłego wieczoru, pozdro.